Chciałem Państwu, nazywam się Piotr Gierz, jestem pracownikiem HP Polska. Chciałbym Państwu dzisiaj zaprezentować protokół OpenFlow w ujęciu jako jeden z elementów sieci nowej generacji Software Defined Networks, która to sieć, jak i protokół już działają na naszych urządzeniach. Ponieważ sam protokół i filozofia jest dosyć wczesnym produktem, korzystałem z następujących źródeł, materiałów. Najważniejszym takim źródłem jest strona OpenFlow. To jest strona twórców tego, <clears throat> przepraszam, twórców protokołu. Na niej można znaleźć opisy oraz cały software, tak żeby skonstruować całe laboratorium testowe. Następnie strona ONF to jest organizacja, która w tej chwili zajmuje się promowaniem OpenFlowa. Następnie dwie kolejne pozycje to jest Nox i Floodlight. To są projekty związane z kontrolerem OpenFlow. O tym za moment w szczegółach. No i na koniec oczywiście nasze zasoby, czyli strona www.procurve.com, gdzie jest dosyć sporo w tej chwili informacji na ten temat, co nasze urządzenia potrafią zrobić z OpenFlowem, jak to można wykorzystać i jaka będzie tego przyszłość. Jeśli chodzi o agendę, na początku powiem, co to jest OpenFlow, a tak naprawdę co to jest OpenFlow w ujęciu sieci komputerowych zdefiniowanych software'owo. Następnie powiem trochę o zaangażowaniu HP w budowanie, w rozwój standardu OpenFlow. A na koniec zaprezentuję Państwu nasze demo, które pozwoliłem sobie tutaj skonstruować. Demo będzie oparte o trzy przełączniki oraz kontroler OpenFlow i dwa laptopy testujące.
Jeśli chodzi <clears throat> o OpenFlow, a tak naprawdę Software Defined Network, to jest to całkowicie nowa architektura sieci, która powstała, idea powstała w 2007 roku, była rozwijana na początku na Uniwersytecie Stanford i stamtąd i w pewnym momencie wielu producentów stwierdziło, że jest to przyszłość w sieci potencjalna i bardzo aktywnie włączyło się do rozwoju OpenFlow, w szczególności w zakresie hardware'u, prawda? Generalnie definicja Software Defined Network i co z tym się wiąże OpenFlow jest taka, że z fizycznych urządzeń, czyli hardware'u, specjalizowanego hardware'u do przesyłania danych, który składa się tak naprawdę z dwóch części, z control plane'u, czyli systemu operacyjnego, który implementuje wszystkie feature'y sieciowe typu Layer 2, VPN-y, routing i tak dalej, oraz drugiego modułu, czyli data plane, czyli tego fizycznego hardware'u, który przesyła nam dane. Wyciągamy z urządzeń control plane i umieszczamy go w jednym centralnym punkcie, który będzie przez sieć sterował nam data plane'em, czyli tym dedykowanym hardware'em. No właśnie, jak wygląda transformacja do modelu SDN? Na tym slajdzie widać typową sieć trzech urządzeń. Dla uproszczenia przyjmijmy, że to są trzy przełączniki, które są połączone w trójkąt, prawda? Każdy z nich posiada specjalizowany hardware do przesyłania plików, czyli bazujący na ASIC-ach. Każdy posiada system operacyjny, do którego możemy się zalogować, w którym możemy coś skonfigurować, prawda? No i ten system operacyjny implementuje nam określone feature'y. I każdy taki zespół jest w każdym urządzeniu, które nam tworzy sieć. I teraz jak wygląda transformacja? Wyobraźmy sobie, że z każdego tego pudełeczka wyciągamy system operacyjny, w tym momencie control plane. Oczywiście jak wyciągamy go w jedno wspólne miejsce, to za tym też idą wszystkie feature'y, które on będzie implementował. Czyli rozdzieliliśmy fizyczne urządzenia i wyciągnęliśmy z każdego urządzenia control plane.
Co otrzymujemy? Otrzymujemy sytuację taką, że w hardware'owych pudełkach zostaje nam tak naprawdę tylko hardware oraz ta część systemu operacyjnego, która jest odpowiedzialna za drivery, które sterują tym hardwarem. Natomiast cała logika implementująca protokoły sieciowe jest wyciągnięta i uwspólniona. Na tym rysunku widać też za pomocą tych kropkowanych linii, że jest jakaś komunikacja, tak? Jest jakaś droga komunikacja tego Network OS, który został wyciągnięty, tego uwspólnionego control plane'u do hardware'u, który przesyła nam fizycznie pakiety. No właśnie, i teraz w tym modelu to słynne OpenFlow to jest nic innego jak protokół definiujący przesyłanie pakietów, czyli tak naprawdę Network OS musi stwierdzić, gdzie dany pakiet ma być przesłany albo co ma się stać z tym pakietem i za pomocą protokołu OpenFlow wstrzykuje tą informację do data plane'u, czyli do tych urządzeń packet forwarding. Za pomocą protokołu OpenFlow wstrzykuje informację, co switch czy dane urządzenie ma zrobić z tym pakietem, na przykład na który port przesłać. Jeśli chodzi o <clears throat> Network OS, to tak jak powiedziałem wcześniej, to jest nic innego jak implementacja mechanizmów i protokołów sieciowych. Można sobie łatwo wyobrazić, że taki Network OS może być w łatwy sposób napisany przez kogokolwiek, tak? No i oczywiście za pomocą tego, że mamy dobrze zdefiniowane API, możemy zaimplementować wszystkie feature'y sieciowe, które są w tej chwili opisane przez RFC, których jest około 6000. Dobrze, jak w takim razie wyglądają elementy sieci SDN? Tak jak wcześniej, na wcześniejszym slajdzie mamy hardware przesyłający fizycznie ruch produkcyjny. Mamy też nową rzecz, która się pojawia pod postacią kontrolera OpenFlow, czyli to jest ten nasz Network OS.
Ruch sterujący jest zdefiniowany za pomocą komunikacji out of band między kontrolerem a hardwarem i musi być to transmisja out of band. Komunikacja kontrolera z urządzeniami fizycznie przesyłającymi ruch. No oczywiście urządzenia fizyczne połączone są jakąś tam siecią. W tym momencie nie jest to istotne, czy to będzie Ethernet, czy to będzie jakiś inny typ łącza wanowskiego, prawda? To jest nieistotne w tym momencie. No i oczywiście ostatni element, najważniejszy, albo jeden z najważniejszych, to są urządzenia fizyczne sieciowe, które muszą rozumieć protokół OpenFlow. Nasze urządzenia już rozumieją. Jeśli chodzi o elementy sieci SDN, w szczególności Network OS, mamy tutaj kilka typów software'ów napisanych przez różnych ludzi, w szczególności są to rozwiązania typu open source pisane przez studentów. Najbardziej znanym i najbardziej rozpowszechnionym jest Nox, napisany w C++, który daje możliwość frameworku, gdzie interfejsem mamy Python. Każdy generalnie z tych Network OS, czyli Nox, Beacon, Floodlight czy Trema, są swojego rodzaju frameworkami, za pomocą których dopiero możemy napisać na przykład obsługę VPN przez OpenFlow. W skrócie komunikacja jak wygląda? Wygląda w ten sposób, że gdy urządzenia startują, urządzenia sieciowe, czyli w naszym przypadku przełączniki, rejestrują się w kontrolerze OpenFlow. Do tego celu używają TCP 6633. Najprawdopodobniej w tej chwili jeszcze nie jest to standard, ale najprawdopodobniej ten port będzie ustandaryzowany. No oczywiście jest opcja szyfrowania tego ruchu kontrolnego OpenFlow w SSL-u. Jak wygląda zatem samo działanie OpenFlow? Wygląda w ten sposób, że kontroler, gdy ma podjąć decyzję, co zrobić z danym pakietem, Wysyła pakiet OpenFlow do przełącznika i tutaj mamy przykłady, tak? Jeżeli header, jeżeli nagłówek równa się X, to wyślij to na port czwarty, prawda? I tak dalej. Za moment będzie trochę bardziej szczegółowo, jakie są pola. O właśnie, tutaj mamy przykład takiego typowego flowa. Co on zawiera, prawda? Zawiera poszczególne pola, mówię o tym, zawiera typowe pola, które znamy z klasycznych sieci, czyli adres IP source, destination, MAC adresy, numer VLAN-u, prawda? I tak dalej. Następnie w takim flow'le, który spływa z kontrolera do urządzenia, jest akcja, którą ma wykonać urządzenie. Jak widać, standard został tak napisany, że jest całkowicie otwarty. Można tutaj, programista może tutaj napisać swój kawałek kodu, który będzie robił coś niestandardowego z danym pakietem, tak? To znaczy będzie wymuszał na urządzeniu, żeby robił coś niestandardowego z danym pakietem czy z daną ramką ethernetową. Tutaj jest taka lista, która jest w tej chwili dostępna. Ta lista na dzień dzisiejszy przedstawia reguły przypasowania czy akcje dla standardu 1.0 OpenFlow. W tej chwili dosłownie parę dni temu został zaakceptowana wersja 1.2 OpenFlow, która rozwija OpenFlow o nowe feature'y związane z równoległymi projektami, które się toczą, a mianowicie MPLS, Spanning Tree i tak dalej. Generalnie te rzeczy cały czas dochodzą, protokół jest rozbudowywany. Jeśli chodzi o OpenFlow i HP, HP od samego początku była firmą bardzo aktywną, jeśli chodzi o rozwój tego protokołu. W styczniu został ogłoszony pierwszy software oficjalny typu GA, który nam implementuje OpenFlowa na naszych urządzeniach. Mamy go działającego na 16 boxach, na 16 modułach z 5 serii. Jest to ten sam software, który się wgrywa na te same urządzenia. Przy czym na dzień dzisiejszy implementacja to jest około 40% możliwości tego, co w ogóle daje OpenFlow. Chciałbym tutaj Państwu pokazać czysty switching layer 2. To działa bardzo dobrze.
Możemy pochwalić się 60 lokalizacjami, które używają naszych urządzeń fizycznych, naszych przełączników serii ProCurve właśnie z OpenFlow na całym świecie. Gdzie kto wykorzystuje i w czym, prawda? Nasze rozwiązania w oparciu o nasze urządzenia to są głównie uniwersytety, są przymiarki do rozwiązań typu cloud networking. Mogę powiedzieć, że najprawdopodobniej, bo tego jeszcze do końca nie wiadomo, ale HP będzie wykorzystywało OpenFlow właśnie głównie w rozwiązaniach chmury. Dlatego, że jeżeli Państwo znacie nasze rozwiązania cloud networkingu czy cloud computingu, tą naszą najważniejszą aplikację, to jak się popatrzy, to idealnie właśnie pasuje OpenFlow do tego rozwiązania. No tutaj jeszcze trochę marketingu, kto czego używa. Ważna rzecz jest taka, że głównie używany jest Nox jako kontroler, software Nox, czyli ten framework, w którym możemy pisać protokoły. No i jak na razie OpenFlow w wersji 1.0. Jeszcze dosłownie dwa slajdy marketingowe. Tak mniej więcej będzie wyglądała idea działania OpenFlow by HP. Będzie to management software, który będzie zarządzał, na którym poprzez jakieś fajne GUI będziemy tworzyć reguły. Następnie te reguły będą wstrzykiwane do kontrolera. Kontroler będzie w jednym z czterech możliwych konfiguracji. Będzie to albo appliance, albo na module do przełącznika, prawda? Rozwiązanie embedded. No i następnie na samym dole infrastructure, czyli tutaj nasze urządzenia, ewentualnie urządzenia naszych partnerów, czyli Riverbed, Microsoft Lync i tak dalej. To są pierwsze slajdy aplikacji, oficjalnej aplikacji, która będzie właśnie podstawą HP OpenFlow. To jest tak zwany OpenFlow Management Software. Będzie możliwość tworzenia flowów, wstrzykiwania. Flowy będą tworzone najprawdopodobniej na takiej zasadzie, że grupa użytkowników jako odbiorcy będzie przypisywana do kontentu, który gdzieś tam będzie, powiedzmy, na serwerach, prawda? I będzie taki flow będzie przetwarzany przez kontroler, będzie wstrzykiwany na wszystkie urządzenia, tak jak to tu widać, prawda? O, czyli tutaj definiujemy polisę, kontroler wstrzykuje tą polisę na wszystkie przełączniki, które są po drodze i grupa użytkowników może na przykład skorzystać z Ze szkolenia multimedialnego. Tu są jeszcze tak na szybko dwa takie slajdy pokazujące topologię, jak to będzie wyglądać. Na czerwono jest pokazany właśnie ten aktywny flow. Dobrze, i następnie krótka informacja na temat Open Networking Foundation. To jest fundacja, która powstała 2 lata temu. Jednym z głównych założycieli i uczestników jest HP. Tutaj jest pokazana lista w miarę aktualna użytkowników. Widać, że są wszyscy główni producenci. I na dzień dzisiejszy mniej więcej status, który producent co zaimplementował. Jak widać, data plane, czyli w kolumnie data plane mamy to, co producent oferuje, status OpenFlow w hardware'ze i rozwiązanie kontrolera, prawda, czyli control plane. Jak widać, tylko NEC oferuje obie funkcjonalności, ale w tej chwili jedynie skupia się na rynku japońskim. Natomiast HP mówi, że hardware jak najbardziej ok. Dobrze, i teraz jeśli chodzi o demo, pozwoliłem sobie przynieść trzy przełączniki. Pierwszy przełącznik nasz, powiedzmy rdzeniowy, to będzie ProCurve 5400, który ma kartę 24 gigabit Ethernet. Ona jest podzielona na dwa VLANy. Na czerwono to jest VLAN Out of Band Management OpenFlow. Na niebiesko cztery porty ostatnie to będzie VLAN przekonfigurowany jako OpenFlow. Na zielono mamy porty zdefiniowane jako trunk 802.1Q, który puszcza nam ten VLAN właśnie OpenFlowowy. Urządzenie 35 3500 YL, identyczna sytuacja. Jeśli chodzi o kontroler, udało mi się w dystrybucji Linux Ubuntu skompilować Noxa oraz skompilować Nox GUI. Poniżej jest linia, jak on będzie uruchamiany. Jeśli chodzi o zasady konfiguracji OpenFlow w przełącznikach HP, są następujące. Wymiana ruchu kontrolnego OpenFlow nie może się odbywać w VLANie, który jest skonfigurowany jako OpenFlow. Tak? Musi być to oddzielny VLAN, który traktujemy jako komunikację out of band przełączników z kontrolerem. Następnie dedykowany VLAN, to jest to, co powiedziałem. No i dwie ostatnie rzeczy. VLAN pierwszy nie powinien być ani dedykowanym VLANem do komunikacji OpenFlow, ani nie powinien być VLANem, który jest przekonfigurowany jako OpenFlow. Tak?
To sobie pozwolę opuścić. To są już szczegóły związane jeszcze z pewnymi wymaganiami, ponieważ mamy mało czasu, a chciałbym pokazać. Jeśli chodzi o konfigurację, konfiguracja jest bardzo prosta. Definiujemy dwa VLANy. VLAN 10 to będzie nasz OpenFlow Management, VLAN 20 OpenFlow Experiment, prawda? Następnie VLAN 20 konfigurujemy jako właśnie ten OpenFlowowy i wewnątrz VLANu 20 jeszcze definiujemy dojście do kontrolera oraz tam jakieś komendy show. Przepraszam. Tak wygląda nasza sieć. Mamy PC1, PCI, PC2 są to komputery w VLANie OpenFlow, one się będą pingować. VLAN 10 na czerwono managementowy do kontrolera, który ma adres 10.1. Na zielono mamy trunka 802.1q, w którym jest puszczony VLAN 20 i przerywanymi liniami jeszcze VLAN akcesowy 20, ale nie starczy nam na to czasu. Dobra, i teraz się przełączę szybko i pokażę, jak to wygląda w praktyce. Najpierw pokażę Państwu, jak wygląda NOx.
Niestety bardzo mi przykro, ale no już jesteśmy 5 minut po czasie.
Ok. Przepraszam. Muszę to pokazać, bo to jest kluczowa rzecz. Już momencik.
System
System służy.
Switch.
Monitory. Jest, dobra. Tak. Momencik.
Albo można ustawić save image.
Same image, tylko że.
O, teraz spację. I niżej tam na tabem, dalej tabem. Tam. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Teraz spacja.
Dobra. Keep this configuration. OK. Generalnie O właśnie. Tak wygląda nasza sieć. Ona jest wykryta przez, generalnie jak switche startują i kontroler już jest w sieci. Ja sobie tutaj pozwolę layout wziąć lepszy, żeby to, o właśnie. O, nasz Noxik, czyli kontroler, który nam tutaj działa pod spodem, prawda? O, tutaj przyjadę. O, wystartowałem tego Noxa taką komendą z linii poleceń, prawda? Załadowałem różne moduły. Natomiast i tutaj mamy GUI i w momencie, kiedy switche się zarejestrowały, tak wygląda ta sieć, prawda? Wykrył tą sieć. No i teraz musiałbym pokazać, jak to wygląda, jak się pinguje. Dobra, mam nadzieję, że się uda, żeby był ten efekt końcowy. Ok, o, proszę bardzo. Ten ping, ja go zatrzymam tutaj, widać charakterystyczną rzecz. Aha.
Tak samo.
Ten sam.
Tak samo system to jest. I tak samo teraz spacja. Nie, shift tab.
Shift.
Shift tab, poprzedni spacja. Tak, kilka razy tab, ja powiem kiedy. Jeszcze, jeszcze. Spacja.
Ok. Jest ok? Dobra, widać. Dobra, tutaj widać, ja puściłem pinga. Ok. Ok, ostatnia rzecz.
Bardzo mi przykro, no już mamy, czas nam leci na kolejny wykład. Bardzo mi przykro.
W każdym razie się pinguje. Jeżeli ktoś chciałby spróbować, to zapraszam jak najbardziej.
<laughs>
Ok.
Dziękuję bardzo za prezentację.
Go on. Dziękuję.